Cześć, witajcie z tej strony znowu Opera. Tym razem widzimy się w krótkim filmie na temat tego, jak dropnąć Ember. Wielu z Was ma z tym problem, pojawiają się często pytania na ten temat, żebym nagrał taki poradnik. W związku z tym postanowiłem nagrać serię poradników do dropnięcia każdego jednego Warframe'a, czy to w podstawowej wersji, czy w wersji Prime. Wszystko Wam pokażę i wszystko Wam objaśnię. Ember jest ognistym Warframe'em i to już wiecie i odsyłam Was do filmu na ten temat, jak zbudować Ember, jak ja ją buduję, natomiast jak ją dropnąć? Oczywiście thetys Saturn. Lecimy sobie na Saturn, wybieramy thetys, musimy pokonać generała Sargasa Ruka i tutaj prawdopodobnie jest największy problem, można powiedzieć od razu na starcie. Generał Sargas Ruk jest o tyle twardy i ma pewną strategię przeciwko sobie, że sprawia pewne problemy nawet najlepszym graczom. Motyw z nim jest taki, że nie zadacie mu obrażeń w żaden sposób poza punktami, które świecą się na jego zbroi. Musicie trzy razy pokonać jego pancerz, czyli zniszczyć na danym obszarze. Sprawa jest prosta i już wam wyjaśniam. Kiedy dobiegniecie do samego generała, odpali wam się filmik, generał was zaatakuje. W tym momencie musicie poczekać, aż w pierwszej fazie jego tarcza rozbłyśnie światłem. Wtedy strzelacie czysto w to światło. W drugiej fazie musicie zniszczyć jego pancerz na klatce piersiowej. W związku z tym po prostu strzelacie w klatkę piersiową, kiedy tylko zobaczycie tam światło. W trzeciej fazie natomiast będziecie musieli strzelać w jego plecy, żeby zniszczyć jego tylny pancerz. I wszystko jest proste i jasne i klarowne. Pomiędzy jednak tymi falami, tymi fazami Sargas uruchomi swój specjalny atak. Będą to fale płomieni, które zadają ogromne obrażenia, jeżeli nie macie odpowiednio zmodowanej postaci albo odpowiednio przygotowanej do tej misji. I tu już wam spieszę z pomocą. Po pierwsze, weźcie sobie postać, która jest wytrzymała, jak na przykład jednego z najlepszych tanków w grze, jakim jest Mesa, Rhino, Neza, czy cokolwiek, co jest na tyle wytrzymałe, żeby przeżyło ym, obrażenia. Ewentualnie weźcie sobie coś niewidzialnego, jak na przykład Lokiego. Kiedy już to załatwicie, przydałaby wam się broń, która łatwo strzela w dany punkt. Tam, gdzie celujemy, tam musimy trafić. W związku z tym polecam wam wzięcie Somy, jakiejkolwiek Quanty czy Latrona na przykład, albo jakiegokolwiek pistoletu, który strzela punktowo, najlepiej na dużą odległość, żeby Sargas nie sprawił wam specjalnie problemu. Dzięki temu zaoszczędzicie czasu, a dzięki celności będziecie mogli zadać mu więcej obrażeń. Prosta sprawa. I to są w zasadzie wszystkie rzeczy, które powinniście wiedzieć na, tem- na temat Sargasa Ruka i na temat tego, jak wydropić Ember. Cóż, to w zasadzie tyle i jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, umieśćcie je pod filmem, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Ember jest łatwa do wydropienia, kiedy tylko wiadomo, jak zabrać się za Sargasa Ruka i mam nadzieję, że ten film pomoże wam w zrobieniu tego. Oczywiście schemat główny do zrobienia Ember możecie kupić na rynku.
No i cóż, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.